Produkcję naszej zanęty czas zacząć. Co będzie się w ogóle w mojej zanęcie znajdowało? Zacznijmy sobie troszeczkę od żywych stworzeń. To nie będzie teraz dla widzów o słabych nerwach. Trochę się... Będą białe robaki, one już troszeczkę tutaj leżą ze mną, więc <laughs> nie są zbyt żywe, ale uwierzcie mi, były. Więc białe robaki. Uważajcie z białymi robakami tyle, o ile jeśli macie dużo drobnicy w wodzie, typu płocie i tak dalej, może to ściągać. U mnie ta drobnica jest, ale ja to robię po to, żeby karpiom wskazać miejsce, gdzie coś się dzieje, bo ta drobnica zawsze będzie pierwsza. Dodam również do mojej zanęty kukurydzę. Chyba w żadnej zanęcie nie może jej zabraknąć. Ta kukurydza jest fermentowana alkoholowo i jeszcze mam ją z mojej produkcji z sierpnia i pachnie ona no winem po prostu, więc ta kukurydza, tak wygląda sierpniowa kukurydza. Gdyby ktoś miał pytania, ile taka kukurydza może leżeć, odpowiadam długo. Mamy kwiecień, ja robię ją w sierpniu, w wiaderku, w piwnicy. Nic jej naprawdę nie jest. Dodatkowo do tego pokruszone kulki. Ja już sobie tutaj przygotowałem, ponieważ nie wziąłem ze sobą kruszarki, więc zrobiłem to w palcach. Można drobniej, można grubiej. Pokruszone kuleczki nie za dużo. Do tego będzie również oczywiście konopia. Można taką, można mniejszą, grubszą, jaką znajdziecie, taka będzie dobra, ale konopia w zanęcie zawsze, ale to zawsze robi nam robotę. Różnego rodzaju peletu, tak? Dwójeczka, truskawka, tutaj słuchajcie, dwójeczka kukurydza, czwóreczka taka klasyczna, oczywiście sypka zanęta, żeby to wszystko tak na fajnie, fajnie pracowało, buzowało. I tutaj mam jeszcze swojej produkcji liquid truskawkowy. Opcjonalnie. Ja sobie troszeczkę go dodam, Wy nie musicie dodawać żadnych liquidów, jak uważacie. Ja troszeczkę zawsze dodaję. On jest bardzo słodki, tu jest mleko w proszku, serwatka, więc myślę, że nie zaszkodzi, a może nam pomóc. I to tak naprawdę, słuchajcie, tyle. Tu się troszeczkę peletu rozsypało. I od czego sobie zacznę? Ja sobie najpierw zacznę od wsypania takich, że tak powiem, grubszych frakcji. To zacznę sobie od wsypania konopi. Taka jedna łopateczka, dwie łopatki kukurydzy, robale. O, te pod spodem żyją. Pokruszona truskawka, też kuleczki własnej roboty. Link do kulek będziecie mieli pod filmem, żebyście sobie zobaczyli, jak taką piękną truskawkę zrobić. I ja sobie to już wstępnie pomieszam.
Więc na razie wygląda to w ten sposób. Tak typowo wiosennie jest kukurydza, jest biały robak, jest konopia, są troszeczkę pokruszonych kulek. I teraz damy sobie peletu troszeczkę, nie za wiele. Truskaweczki. Jak widzicie, ta zanęta jest taka na słodko. Trochę czwórki i trochę kukurydzy. Znowu sobie to mieszam. To już widać, kuleczki nam barwią. O, to już wygląda świetnie. Ale żeby coś tej wodzie naprawdę nam się działo, to ja sobie na tym etapie dodam mojego likwidu. Trzeba tylko to wymieszać. I troszeczkę sobie go tutaj, słuchajcie, wlejemy. Dosłownie o tyle. I mieszamy dalej. I dosypujemy sypkiej zanęty. Całość prezentuje się w następujący sposób. Pięknie tu pachnie truskawką. Żywe robaki. No tak to wygląda. I mi takie wiadereczko starcza tak naprawdę na cały dzień łowienia. Ile sypię to zestawu na zestaw? Dosłownie tyle. Nie więcej. Tyle sypię na moje zestawy. Więc tak się prezentuje nasza zanęta. Ostatecznie, ostatni raz wam pokazuję, bo to robaki nie wszyscy może lubią. Mam nadzieję, że będzie robić robotę. Ja sobie takie zanęty robię co roku i naprawdę mi się bardzo fajnie sprawdzają. Jeśli film Wam się podobał, dajcie suba, stawcie łapkę w górę i do kolejnego razu. Cześć!